Koniec, proszę pana.
To
Koniec.
Mogę zadać pytanie?
się panu tylko tak wydaje.
Mogę zadać pytanie panu prokuratorowi?
Pan redaktor Krzysztof ma do pana pytanie.
Panie prokuratorze, rzeczniku Adamek Krzysztof z tej strony kaktustv.pl, bo zaczyna mnie po prostu nosić. Mam do pana jedno bardzo proste pytanie. W związku z artykułem 256 KK, sianie nienawiści tam na podstawie bla bla bla, etc., etc. do narodowości. Kiedy zamkniecie? Kiedy postawi pan zarzuty Dudzie, Morawieckiemu, 460 posłom, 100 senatorom? Pytam się, siejącą nienawiść wśród Polaków do narodu rosyjskiego. Pytam się, kiedy wjedziecie na Wiejską i zamkniecie tych siejących nienawiść. Mówimy o nienawiści. 256 KK.
No więc to jest wybiórczy artykuł.
Poczekaj Mareczku, poczekaj Mareczku, czekam na odpowiedź, panie prokuratorze.
No.
Kiedy zamkniecie tych, którzy sieją w gadzinówkach propagandowych, w TV Szmacie, Polsacie, etc., etc., w TVP, którzy sieją nienawiść przeciwko narodowi rosyjskiemu? Pytam się mieszkańcom Federacji Rosyjskiej.
No, tutaj jest bardzo dużo materiałów dowodowych w tej sprawie, o której mówi redaktor Krzysztof. I nikt nie ma żadnego wniosku o tymczasowy areszt. Powiem panu więcej. Ostatnio był skandal dyplomatyczny, że ja się naprawdę boję. Jakaś osoba oblała podobne sokiem malinowym ambasadora, wie pan, rosyjskiego.
I nie ma zarzutów.
To jest mocarstwo, które ma broń atomową. I ja bym tutaj chciał, żeby prokuratura stała na straży bezpieczeństwa wewnętrznego państwa, wie pan.
Proszę pana, jeżeli ma pan,
I czuję się zaniepokojony, że takie zjawisko jest. Policja sobie lekce podeszła do tego i wie pan, no i nie przypominam sobie, żeby jakieś były tutaj działania, przynajmniej nie odkryłem takich, ani tym bardziej tymczasowego wniosku o tymczasowego aresztu.
Nie ma żadnych działań, nie ma żadnych działań wobec tej Ukrainki.
Widzi pan jakiś taki, no jakiś taki, no właśnie, no, że coś tutaj nie pasuje,
Dysonans, nie? To znaczy?
proszę pana, ma pan z tego, co pan mówi, ma pan wiadomości o przestępstwie, które zostało popełnione, dlatego pytam pana, czy złożył pan zawiadomienie o przestępstwie w tej sprawie?
że no.
Ale przecież pan z automatu. Widział pan to i Marek, panu to przedstawię, pan z automatu musi.
Powiem panu, poczekaj, Krzysiu.